Szczęść Boże, kochani, witam na rozważaniu w środę. Mamy Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział 21, wersety 12 do 19. Jawi nam się takie pytanie, dlaczego Jezus nie zatrzymuje zła? Dzisiaj czytamy o tym, jak zapowiada uczniom, że będą prześladowani, sądzeni, więzieni z powodu tego, że uwierzyli w Niego. Jaką radę ma dla tych uczniów Jezus? Pierwsze, co warto zauważyć, to to, że Jezus nie cukruje tego, co czeka uczniów. Nie zmiękcza tego, jak wielką agresją zareaguje świat na głoszenie Ewangelii i zakładanie Kościoła. Rada Jezusa jest tu taka, by uczniowie nie obmyślali obrony. On zapewnia, że da uczniom odpowiednie słowa i mądrość wypowiedzi takie, że prześladowcy będą musieli uznać wyższość Jezusa. Wiara w Jezusa rodziła się w środowisku żydowskim i pogańskim. Ani jednym, ani drugim nie było łatwo zmienić swoich przekonań religijnych. Jezus to wie i uprzedza uczniów, że tymi, którzy będą ich wydawać na sąd i do więzień, a nawet na śmierć, będą ich bliscy, rodzina, znajomi, przyjaciele. Uczniowie Jezusa będą w bardzo trudnej sytuacji wyboru między wiernością Jezusowi i oddaniu się Jego sprawie, a lojalnością wobec rodziny, czy znajomych, czy społeczeństwa. Ten wybór jest ciągle dla chrześcijan aktualny. W wielu kwestiach różnimy się między sobą, to znaczy między ludźmi, ale chodzi o to, byśmy byli spójni z Jezusem i Jego nauką. Próbujmy być spójni z nauką Jezusa. Szczęść Boże.